Polak, Niemiec i Rusek siedzieli sobie w barze przy piwie. I nagle Niemiec rzucił pomysł. Chłopaki, gdybyście mieli wybrać jeden hymn, który najbardziej wam się podoba, ale nie może to być hymn waszego kraju, to który byście wybrali? Polak i Rusek spojrzeli na siebie. Zamyślili się, aż pierwszy odezwał się Niemiec. Ja wybieram hymn Grecji. Grecji? Czemu akurat Grecji? No bo to najdłuższy hymn na świecie. Ponad sto pięćdziesiąt zwrotek. Idealny dla Niemca. Precyzyjny, obszerny, zorganizowany. Jakbym miał wybierać hymn do śpiewania, to tylko taki, który daje mi czas, by rozkoszować się każdą nutą. Polak zaśmiał się i pokręcił głową. Ja bym wybrał hymn Tadżykistanu. Tadżykistanu? Czemu akurat Tadżykistan? Bo to hymn, który brzmi, jakby ktoś właśnie wznosił toast i wszyscy w sali musieli wstać i się przyłączyć. No posłuchajcie sami. Jakby napisany specjalnie na wesele albo dobrą imprezę. Rusek roześmiał się i powiedział. A ja? Mm, ja wybieram hymn Z S R R. Niemiec z Polakiem spojrzeli na niego z niedowierzaniem. No ale przecież mówiłem, że chodzi o obecne hymny. A mówiłeś, że tylko obecne? A poza tym to najlepszy hymn. Brzmi, jakby zaraz miała wjechać parada czołgów, spadochroniarze zeskakiwać z nieba, a niedźwiedź salutować na Placu Czerwonym. Polak się zamyślił i dodał. No, jakby go puścić w radiu o szóstej rano, to człowiek od razu wstaje, robi pięćdziesiąt pompek i gotowy do pracy. Wszyscy się zaśmiali i wznieśli toast, a Polak dodał jeszcze. Ale i tak nikt nie pobije hymnu Tadżykistanu, bo po tamtym to nawet ruski hymn brzmi jak rozgrzewka przed prawdziwą biesiadą.